Schönen guten Tag, mein Name ist Andreas. Ich begrüße euch. Heute wir machen die Aufgabe Nummer zehn, Abitur zwanzig vierundzwanzig, Deutsches Abitur, niemiecka matura próbna dwa tysiące dwudziesty czwarty, która miała miejsce w grudniu. Jesteśmy przy zadaniu dziesiątym. Przeczytaj tekst, uzupełnij każdą lukę. Tutaj mamy trzy punkty do zdobycia, także tekst jest nawet nie jest jakoś bardzo długi, ale wymaga jednak, jednak wymaga skupienia i zaraz zwrócę uwagę na konkretne fragmenty czy konkretne słowa, które pomogą nam zdecydować się na poprawną odpowiedź, ponieważ tutaj twórcy tego zadania wymagają od nas pełnej poprawności gramatycznej i ortograficznej wpisywanych wyrazów. Tutaj jest to zapisane dokładnie, wymagana pełna poprawność gramatyczna, ortograficzna wpisywanych wyrazów. Dobra. Temat tego krótkiego, krótkiego tekstu i tu warto jakby od razu zdać sobie sprawę, o czym mówimy. To nam może pomóc mieć taki jakby pogląd na to, co, co tutaj może się zdarzyć w tym tekście. Die, die Entdeckung der Viren. Die Entdeckung. Jeżeli ktoś nie zna tego słowa, to być może domyśli się, czytając ten tekst. Jeżeli ktoś wie, co to jest die Entdeckung, to będzie wiedział, że chodzi o odkrycie, odkrycie, die Entdeckung, w sensie odkrycia jakiejś może technologii, odkrycia jakiejś, jakiejś ciekawostki, odkrycia jakiejś, jakiejś tajemnicy, czy, czy tutaj w tym przypadku chodzi o odkrycie pewnego wirusa czy wirusów. I dokładnie o to tutaj chodzi. Mamy trzy luki i w nawiasie mamy czasowniki. dziesięć jeden mamy sein, czyli być. W dziesięć dwa mamy erfinden, czyli wynaleźć. Na przykład wynaleźć koło. Wynaleźć koło. Wynaleźć też można użyć jakąś technologię, czy wynaleźć jakieś rozwiązanie. I trzecie bekommen, Bekommen, czyli otrzymać lub stać się czymś, ale tutaj to bekommen będzie otrzymać. Zaraz zobaczycie dlaczego. I w... myślę, że możemy zacząć. Ktoś chce, jeżeli ktoś chce samodzielnie zająć się tym zadaniem, proponuję dać pauzę i sobie zrobić na spokojnie. Jeżeli nie, to w takim razie zaczynam. Viele gefährliche Krankheiten, wie zum Beispiel Ebola, AIDS oder Grippe, werden durch Viren verursacht. Weil Viren viel kleiner als Bakterien, mhm, konnten die Forscher sie unter dem klassischen Lichtmikroskop nicht sehen. Tutaj zrobiłbym przerwę. To się będzie chyba właśnie odnosić wszystko, ten fragment, do dziesięć jeden, więc tłumaczę teraz od początku do tego, do końcówki tego zdania. Wiele niebezpiecznych chorób, takich na przykład jak Ebola, AIDS albo grypa, są spowodowane przez wirusy. Weil Viren viel kleiner als Bakterien. Mhm. To jest jedna część zdania. I potem jest odpowiedź. Konnten die Forscher. I może zacznę od tej drugiej części zdania i będziemy mieć od razu odpowiedź. Konnten die Forscher. Die Forscher to są naukowcy, którzy to badają, czyli mogli, ba mogli badacze sie, czyli je, je w sensie te wirusy, pod klasycznym mikroskopem widzieć, a w zasadzie nie widzieć, czyli nie mogli dostrzec badacze tych wirusów pod klasycznym mikroskopem.
I tutaj jest pierwsze, pierwsza część tego zdania. Ponieważ wirusy są o wiele mniejsze niż bakterie. Ponieważ wirusy o wiele mniejsze niż bakterie są. Są. Czyli czasownik sein. Teraz musimy odmienić w liczbie mnogiej. Wiemy, że to jest sind. Czyli weil Viren viel kleiner als Bakterien sind, konnten die Forscher sie unter dem klassischen Lichtmikroskop nicht sehen. Czyli sind. I teraz mamy tutaj kolejny fragment. Erst das Elektronenmikroskop, das neunzehnhunderteinunddreißig vom deutschen Physiker Ernst Ruska mhm, wurde, wurde, czyli pasyw, erlaubte den Blick in die Nanowelt. Nanowelt, od razu tłumaczę, chodzi o świat nanotechnologii, czyli świat mikroskopijny. I tłumaczymy. Aha, i to słówko tutaj w nawiasie, które mamy wpisać zgodnie z gramatyką, erfinden, czyli wynaleźć coś. Ten czasownik nie jest rozdzielnie złożony. Nie da się go tutaj rozdzielić. Er i finden. Musimy znać tylko jego odmianę w czasie przeszłym. Dlaczego w czasie przeszłym? Dlatego, że to zdanie samo w sobie jest w czasie przeszłym i wiemy to na podstawie tych dwóch czasowników werden i mamy tutaj preteritum, formę wurde i mamy erlaubte, forma preteritum czasownika erlauben. Erlauben, czyli umożliwiać.
Po raz pierwszy, czy dopiero pierwszy, pierwszy mikroskop elektronowy, który został w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym przez niemieckiego fizyka Ernsta Ruski, czy Ruska, czy Ruskę, wynaleziony. I teraz tak. Erfinden wiemy z tabelki, to, bo to, to idzie tak. Erfinden, erfand, erfunden. Bierzemy ostatnią formę erfunden wurde, czyli po prostu erfunden wurde, czyli zostało wynalezione przez tego fizyka ten fakt, czy ten e, mikroskop elektronowy, dopiero on umożliwił zajrzenie do tego świata mikroskopijnego. Więc to będzie dziesięć dwa. I mamy ostatnie dziesięć trzy. Statt des Lichtes verwendete Ruska Elektronenstrahlen in seinem Mikroskop und konnte als, als erster Viren genau beobachten und klassifizieren. Czyli zamiast światła użył preteritum verwendete, użył Ruska Elektronenstrahlen. Strahlen to są, to są fale, czyli fale elektrostatyczne, elektro, powiedzmy, że tak, w swoim mikroskopie użył tych fali elektronowych może i nie znam się za bardzo na fizyce, ale to też nie będzie aż tak istotne, bo tutaj w tym zdaniu nie ma żadnej luki, natomiast rozjaśnia nam się kontekst całego, całego fragmentu. Konnte als erster, czyli mógł jako pierwszy zaobserwować dokładnie wirusy i je sklasyfikować. I właśnie za to on coś dostał. Er hat etwas bekommen. Was hat er bekommen? Für seine Erfindung, czyli za swój, za swoje wynalezienie, w tym przypadku tego mikroskopu. Mhm. Ernst Ruska neunzehnhundertsechsundachtzig den Nobelpreis für Physik, czyli Nagrodę Nobla z fizyki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. W związku z tym, że cały czas jesteśmy tutaj W preteritum, w czasie przeszłym, oprócz pierwszego zdania, ale to zaraz wytłumaczę dlaczego, to w trzecim tak samo musimy znaleźć formę czasu przeszłego, ale tu jest podchwytliwe, ponieważ musimy użyć formy preteritum. W dziesięć dwa mieliśmy formę Partizip Perfekt. Z racji tego, że mieliśmy do czynienia z passive, passive preteritum i to wurde już było w preteritum. Zasada gramatyczna mówi, że jeżeli ten czasownik werden był w preteritum, to drugi czasownik musi być w Partizip Perfekt. W trzecim natomiast nie ma dodatkowego posiłkowego czasownika takiego jak w tym przypadku haben, bo tutaj musiałby być haben, czyli na przykład für seine Erfindung hat Ernst Ruska Nobelpreis bekommen. To haben odmienione musiałoby tutaj gdzieś być, jeżeli tego nie ma. Chodzi o czas przeszły formy preteritum, czyli i tutaj tabelka się kłania bekommen, bekam, bekommen. Bekam, tak jak podmiana samo kommen, kommen, kam. To jest oczywiście nierozdzielny czasownik, więc po prostu ten sztam, ten rdzeń kommen zmieniamy na kam i łączymy z b, mamy razem słowo bekam, czyli za to otrzymał ten fizyk Nagrodę Nobla. Pierwszym musiał być, um, tu nie było jakby, tu nie było czasu przeszłego w tym zdaniu na początku i widzimy to poprzez pasyw. Werden. Werden to jest czas teraźniejszy. To nie jest wurden, durch Viren verursacht. To nie jest, że były powodowane, tylko że są. Do dzisiaj to jest jakby ogólne stwierdzenie faktu. Werden durch. Dlatego musieliśmy tutaj dać sind, a nie waren. Taka jest odpowiedź. W drugim, tak jak mówiłem, to wurde. Wurde to preteritum i łączy się z czasownikiem odmienionym W, w trzeciej kolumnie, że tak powiem, jeżeli macie, jeżeli możecie sobie zajrzeć do tabelki czasowników, trzecia kolumna, czyli Partizip zwei, finden, fand, gefunden, przy czym tu nie ma gefunden, ale jest erfinden, erfunden, erfinden, erfand, erfunden. Więc tutaj był Partizip zwei i tutaj preteritum bekam. Bekam. Myślę, że to zadanie było dosyć trudne. Powiem szczerze, to było dosyć trudne zadanie, ponieważ naprawdę tutaj w tym zadaniu mamy do czynienia z gramatyką na poziomie B jeden, B dwa, tak bym powiedział. Natomiast są to tylko trzy punkty. Dlatego zwracam uwagę, że wcześniejsze zadania, czyli osiem, dziewięć, były dosyć łatwe i pozwalały nam zdobyć bodajże siedem punktów. Więc nawet jeżeli tutaj mielibyśmy stracić w tym dziesiątym, to w poprzednich możemy zdecydowanie zyskać. A kim był Ernst Ruska? Kilka zdjęć z wyszukiwarki Google. Informacje, urodziny, data śmierci. Urodzony w Heidelbergu. Zmarł w Berlinie. Niemiecki fizyk. Okej. Oczywiście jak ktoś jest zainteresowany, to, to oczywiście zachęcam, żeby sobie poczytać, kim był ten człowiek. I generalnie nano, nanotechnologia jest jednym z chyba najważniejszych teraz tematów, które będą nam już chyba dotyczyć do końca świata. Jeśli chodzi o technologię, tutaj mam na myśli komputery, przede wszystkim smartfony i cały sprzęt elektroniczny, chociaż nie znam się na tym za dobrze, więc nie chcę Wam więcej informacji udzielać. Zapraszam Was za to do kolejnego odcinka i zrobimy sobie zadanie jedenaście. Także za tą lekcję Wam, za Waszą uwagę dziękuję. Ich begrüße euch und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao! Tschüss!